No i wiesz, pomyślałam o tym, że w tej sytuacji ja będę musiała się zabić po prostu, bo zauważam, że ludzie na mnie nie zwracają uwagi, że jakby znajomi mają mnie gdzieś, że ja wiesz, ja się po prostu czuję nieważna, wiesz, brzmi to jakoś tak, nie wiem, może niekoniecznie, ale serio, że czuję, że nie wiem, moi przyjaciele y, się ode mnie odsunęli, że jak ja coś do nich mówię, ich to kompletnie nie obchodzi, że jakby wiesz, dzisiaj jest, mamy tak, że interesują nas jakieś takie, rozpraszają nas rzeczy, takie pierdoły kompletnie, ludzie czytają jakieś, nie, o celebrytach, o głupotach, o jakimś, nie wiem, o czymkolwiek ich interesuje, nie wiem, podrożał cena chleba, ich bardziej interesuje to niż, wiesz, ja mówię, że się fa- fatalnie czuję.
Mhm. No. Aha. Mhm. Mhm, mhm. Mhm.
I myślę sobie tak, albo się powieszę, albo właśnie zażyję jakąś truciznę, ale ja nie mam pojęcia, ja nie byłam nigdy w sklepie, wiesz, jakieś trutki na szczury miałabym kupić, czy w sklepie zwierzęcym, nie wiem, jak to w ogóle załatwić, czy trzeba mieć jakieś pozwolenia na broń, oczywiście już no, nie odważę się, no nie strzelę sobie w łeb.
Mhm.
Yy, no ale co sądzisz o tym?
No, no, spoko, dla mnie super.